Położymy sobie szytkę na taśmie. E, oczywiście najpierw starą szytkę możemy lekko suszarką podgrzać, oczywiście nie przegrzać karbonu. E, ściągamy starą szytkę, zostanie nam zawsze, czy to wcześniej było na taśmie, czy na kleju położona była szytka, to zawsze nam trochę dziadostwa zostanie i musimy to odczyścić do zera. Z mojej perspektywy oczywiście możemy używać jakiejś agresywnej chemii, ale jeśli nam się jakoś bardzo nie śpieszy, to zwykłym takim bawełnianym czyściwem, a takie czyszczenie na sucho daje nam pewność, że zbierzemy to tak w miarę dokładnie, bo czy-, czyszczenie chemią jest o tyle problematyczne, że potem zostaje taka mega, mega cienka warstwa, którą i tak pasuje złuszczyć, więc to tak, no zależy jaki macie klej. Najfajniej schodzi taki klej zmywaczem do, do Trezado, przyznam wam szczerze, ale po prostu tego ilości to jest tak drogie i tego ilości takie by szły, że ściąganie szytki, przygotowywanie szytki i ponowne jej zakładanie by kosztowało w setkach złotych, więc z tym nie przesadzamy. Tutaj wszędzie ten klej muszę sobie zdjąć i doprowadzić to do takiego stanu, jak mam tutaj. Dajcie mi pięć do dziesięciu minut i przejdziemy sobie do właściwego klejenia szytki. I w ten sposób dość relatywnie szybko rolując sobie klej w taką oto kulkę paprochów, ja zawsze ściągam najpierw jedną stronę, potem obracam obręcz, robię drugą i jak mam wszystko kończon-, skończone, to dopiero przechodzę do dalszego klejenia. Dlaczego warto ten klej ściągnąć i dlaczego nie warto kleić na taki stary klej? Po pierwsze dlatego, że potem jest ciężko taką szytkę po prostu poprawnie ułożyć, bo z jednej strony trochę kleju zostanie, z drugiej nie zostanie, trochę więcej, tu trochę mniej. To jest po raz. Dwa, taki klej po prostu z czasem no na pewno po prostu traci swoje prawidłowe właściwości. I co z tego, że założymy świeżą, nową taśmę, jak ten stary klej spod spodu nie będzie trzymał, rozjedzie się, roz-, po prostu się odklei od takiej obręczy. No i zjedzie nam cała szytka na jakimś zakręcie. No średnia sprawa, wolałbym nie sprawdzać i się nie zastanawiać, czy jest to warte oszczędności, a oszczędzamy w ten sposób, no zależy od wprawy. No widzicie mniej więcej w jakim tempie mi to idzie, więc zrobienie całego koła dookoła to jest po prostu paręnaście minut, więc no ja bym nie oszczędzał na tym czasu. No i kończymy. Powiedzmy jakieś piętnaście minut później. Wiecie, normalnie tych paprochów nie zbieram, ale teraz dla was je zebrałem, żeby tak, no powiedzmy wizualnie wam pokazać, ile tego jest. Wiadomo, że część mi gdzieś tam spadła, część jest na szmacie. Nie wszystko mam, ale... A, to będzie koniec.
Z kleju mamy wyczyszczone. Wygląda to ładnie. Dość, nawet żadnych resztek nie zostało. Obręcz jest gotowa do odtłuszczenia, a ilość kleju, no to tyle udało mi się zebrać. To jest do wywalenia, a my będziemy się zaraz brać, odtłuszczać, kleić taśmę i zakładać szytkę. No i to jest dobry moment, jak pozbyliśmy się kleju, żeby założyć sobie rękawiczki, bo robotę będziemy starali się utrzymywać możliwie teraz czystą. Odtłuścimy sobie obręcz. Zrobimy to przy pomocy benzyny ekstrakcyjnej, bo akurat ona jest pod ręką, może być to też alkohol izopropylowy. Generalnie wszystko, co nie jakoś bardzo reaktywne, bo nie chcemy obręczy uszkodzić, a przynajmniej lakieru na niej, ani jej odbarwić. Trochę na szmatę i porządnie sobie nie tylko przecieramy, ale pozbywamy się wszystkiego. Dobra, tu nam się zabrudziło, świeży kawałek. Okej. Będziemy sobie kleić na taśmie od tufo, no i szytkę też mamy od tufo. Jeśli chodzi o przygotowanie jeszcze takiego koła, no to warto zwrócić sobie uwagę, czy mamy zewnętrzne nyple, bo przy takich nyplach jak tutaj zewnętrznych możemy sobie koło potem jeszcze z szytką podcentrować, ale jeśli mamy jakieś nyple wewnętrzne, do których dostęp będzie tutaj tylko po ściągnięciu szytki, no to koniecznie trzeba sobie to zrobić teraz przed zakładaniem. My tutaj koło mamy ładne, prościutkie, więc możemy brać się za ciąg dalszy. Odkładamy sobie ją w takie miejsce, żeby nam tutaj nie przeszkadzała. Ona niech się już trochę rozprostuje. I zgodnie z tym, co mamy tutaj napisane, ta taśma dziewiętnastka pasuje od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch milimetrów. Jeśli mamy obręcz dwudziestkę szóstkę na przykład, to taka dwudziestka dwójka by się przydała. Zatem bierzemy sobie taśmę, znajdujemy sobie miejsce na wentyl, tak jak mamy to tutaj. W zasadzie jeśli zaczęlibyśmy kleić od połowy wentyla, to nic się złego nie dzieje, możemy sobie tak zakleić bez żadnych problemów. Tutaj jest takie specjalne wcięcie, chociaż ja, żeby na wentylu nie było szczególnego bicia, zawsze sobie wycinam taki mały roweczek. Ok. I mamy taki mały półokrąg wycięty i zaczynamy sobie kleić. Staramy się tym półokręgiem wypaść mniej więcej na środku dziury na wentyl i samą taśmą jako taśmą staramy się lecieć możliwie środkiem. Teraz bardzo ważne jest, żeby taśma szła nam idealnie na środku. Dociskamy sobie, upewniamy się, że nigdzie nam tutaj klej na krawędź nie wychodzi. Kawałek po kawałku i dociskamy mocno palcami od razu. Oczywiście potem finalnie ten najsilniejszy docisk wywrze na tej taśmie szytka po napompowaniu do tych ośmiu barów powiedzmy. Więc ładnie od tej strony idąc, od kierunku, od którego zaczęliśmy, Sobie nagniatamy już ją do tego rowka. Drobne poprawki zawsze sobie robimy. Lepiej sobie trochę odkleić, cofnąć, poprawić. I tutaj, gdy już taśma wchodzi nam na samą rolkę, no to wiadomo, żeby klej nie chwycił się rolki, jest tutaj z drugiej strony tasiemka. Trzeba pamiętać o tym, żeby ją ściągnąć. I jesteśmy z powrotem na wentylu. W miejscu, gdzie taśma wypadałaby nam na taśmę, staramy się dociąć możliwie równo, byle taśma na taśmę nie zaszła. Z tej strony też docinamy sobie na wentyl.
Jakbym miał tym paskiem w większym rozmiarze, to do dwóch dni roboty.
Ok. I mamy w ten sposób ułożone. Sprawdzamy sobie całą taśmę dookoła, możemy sobie nawet zakręcić, zobaczyć, czy taśma nam za bardzo nie faluje. Tutaj mamy ładnie miejsce na wentyl. To wyciągamy sobie troszkę z jednej strony. Na przykład ja tu sobie mogę to zrobić cenówką. Łapiemy sobie cenówkę. Cenówką do tej strony obkręcamy, odklejamy i mamy taki ładny paseczek, który będzie nam tutaj się nie zawijał. W tę samą stronę odwijamy sobie drugą część. Tak samo cenówka, ciach. Mam zaklejone. Taśmę klejącą mam ładnie nałożoną, więc mogę się brać za montaż szytki. Teraz warto przede wszystkim skupić się na kierunku opony, jeśli mamy koło tylnie. W przypadku przedniego nie jest to taki duży problem. Jeśli koło nie jest kierunkowe, to możemy zakładać właściwie obojętnie jak. Teraz tu mamy wentyl za krótki, będzie nam na wentyl potrzebna przejściówka. Dobra, stara szytka. Wykręcamy z nowej szytki wkład wentyla, odkładamy sobie. Ze starej szytki wykręcamy sobie przedłużkę. Wkręcamy sobie przedłużkę. Wkładamy sobie wentyl, ten, który przed chwilą demontowaliśmy.
Że dała, dopompowywałam powietrze.
Dobra. Mamy założoną przedłużkę. Tak jak mówię, jeśli to jest tylne koło, czy jakieś kierunkowe, dowolne, po prostu skupiamy się na kierunku. Zakładamy sobie prosto wentyl. Szytkę tutaj już koło wentyla też się staramy możliwie prosto. Dociskamy i zaczynamy naciągać. Musimy ją założyć. Na szczęście to jest komfort taśmy ponad klej, że ten klej, póki ma na sobie tą warstwę ochronną, to nie stawia nam takiego oporu. Grunt, żeby wentyl był odkręcony, bo teraz chcemy zakładać na maksymalnie upuszczonym powietrzu, bo jeśli w szytce byłoby jakiekolwiek powietrze, to by nam utrudniało zakładanie. Powoli, centymetr po centymetrze.
Ja tu sobie na butach pomagam. Mocno paluchami. <laughs> Dokładnie tak. Czy jak będziemy już te alternatywne scenariusze serwisowe wplatać, to chłopaki macie swoje kwestie przygotowane.
Ja mogę podkładać dźwięk.
Do. Dobra. Szytkę mamy naciągniętą. Możemy sobie ją wstępnie na centrownicę z powrotem założyć, czy tam na widelec odwróconego roweru, co tam macie w domu. I wstępnie sobie układamy tak, żeby to było
Strasznie. Siemano.
wiadomo, że lata.
Gdzie tam
Na koszulce. No tam
I pompujemy sobie wstępnie
Jedną.
no tak na w centrum trochę.
na dwa bary. Mamy na dwóch barach
Ale nie takie przygotowane, tylko szutry takie duże, nie?
i zaczynamy centrowanie.
Ale szybkie podjazdy.
Centrowanie samej szytki. Jak sobie popatrzycie na szytkę, to wiadomo, z wierzchu jest guma, a ze spodu jest taki materiał.
Którego kosza? Ciasto.
I nam chodzi o to, żeby ten materiał znajdował się na samym środku teraz.
No, byłem, dzwoniłem, bo spóźniałem trochę i tak sobie myślę, raz, nie
Ponieważ jak on nam się tak krzywo powichruje,
A tutaj byłeś?
ja.
to potem możemy mieć idealnie prostą obręcz, a krzywe koło, krzywą szytkę właśnie.
Kiedyś byłem o jedenastej.
Dlatego będziemy sobie ją teraz ustawiać.
jedenastej powiedziałem, Powiem ci, że dwa razy musiałem zejść z roweru. Wiesz co, Janek, to też inaczej się jedzie.
W połowie i na końcówce, nie?
No nie no, ten pierwszy odcinek do tego szutru, no to, to, to śmiało.
Do, do szutru, no. Chyba. To jest ona od samej góry. Nie startujesz tak jak startowałeś?
Jak wam ciężko schodzi, musicie trochę odciągnąć i w bok.
Tylko w prawo. Tylko w prawo, w dół, jedzie się i to jest taka pętla, ona jest taka, taka. Jedziesz do góry później, a Wilczą i na tą Sarnią?
No taka spokojna. Taki nieoznaczony, on się nazywa jakiś wytropiska czy coś takiego. On jest tak jakby, jak dojedziesz do samej góry,
No.
I słuchajcie, jak na małym ciśnieniu mamy mniej więcej ustawioną oponę. Nie tylko tak na obręczy, bo ona w zasadzie tak na boki nam się ustawi sama z się, ale żeby płaszcz nam nie pływał w ten sposób, no to możemy brać się za powolne wyciąganie. Jeśli taśma przy takim ciśnieniu, jakie macie teraz, nie będzie chciała wam wyjść, no to musicie sobie spuścić na mniejsze. Ja sobie spróbuję na tych dwóch barach. Zobaczymy, jak to będzie szło. I wyciągamy bardzo, bardzo powolutku. Biorę sobie jeden koniec, dowolny który, i zaczynam sobie powolutku, powolutku ciągnąć, tak żeby nie przestawić już szytki, którą sobie wcześniej ustawiłem, bo, bo jak już ustawiłem ją dobrze, to to mi zostaje w ten sposób. Powoli ciągnę, żeby nie podwinąć szytki. Wyciągamy sobie, końcówka jest o tyle problematyczna, ale jak daliście sobie obydwa końce na tę samą stronę, to nie musicie jej przeciągać z przeciwnego kierunku, więc mi tutaj wszystko wyszło. Sprawdzamy sobie, jak zachowuje się szytka. Wygląda w porządku. No i to jest odpowiedni czas, żeby walnąć jej trochę ciśnienia.
Walnęliśmy. O, i widzicie, w jednym miejscu, w jednym miejscu nam coś zaczęła bić. Jest to w tym miejscu, zaczęła się rotować, więc teraz, póki nie mamy jeszcze maksymalnego ciśnienia, staramy się ją złapać, troszkę naprostować. Już jest lepiej, jakieś małe bicie zostało i w ten sposób jeszcze parę minut sobie pracujemy, jeśli tego potrzebujemy, żeby to było tutaj maksymalnie prosto. Jeśli bicie jest za duże, żeby ustawić to sobie na sześciu barach, to oczywiście spuszczamy ciśnienie i robimy po prostu tak, żeby nam się to ustawiło, stopniowo dopompowujemy tego ciśnienia. Sama szytka będzie gotowa w stu procentach, gdy napompujemy sobie ją na osiem barów, jak mniemam, i bardzo powoli przejedziemy się na niej kawałek, żeby ta szytka docisnęła nam się do obręczy. W zasadzie to tyle. Naklejenie takiej szytki na taśmę jest właściwie dziecinnie proste i w zależności od tego, jaką macie wrażliwość na centryczność tej szytki, może to trwać z czyszczeniem piętnaście minut plus piętnaście minut klejenia, chyba że chcecie to zrobić na żyletki na jedną dziesiątą milimetra, no to wiadomo, piętnaście minut czyszczenia plus jakieś pół godziny ustawiania. No i macie. Ja sobie jeszcze poustawiam tą szytkę, ale w zasadzie z samej techniki zakładania i klejenia tego macie wszystko. Życzę Wam zatem samodzielnie założonych i przede wszystkim równo szytek, bo wcale nie jest to ciężka sprawa. Tyle, że jeśli chodzi na przykład o czyszczenie, to dość czasochłonna. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.
Przede wszystkim jest... Linijki smarowałeś?